Hej, zakładam, że znacie już sporo figur w tangu, natomiast chciałem Was zachęcić do tego, żeby w najprostszych figurach znaleźć możliwość wyrazu i interpretacji takiej, która spowoduje, że te proste figury, takie jak na przykład baldosa, która składa się z 6 prostych kroków, może być bardzo, bardzo ciekawa. Zobaczcie, jak wygląda taka sucha, powiedziałbym beznamiętna baldosa. Wszystkie kroki są równo zatańczone, bez żadnych dodatków. Za chwileczkę sobie te dodatki dodamy, ale na razie zobaczcie taką zwykłą baldosę. Teraz, bazując na tych 6 krokach, zobaczcie, że spróbujemy zatańczyć sobie do właśnie Pugliese. Do tego utworu będziemy sobie tutaj dodawać poszczególne warstwy. I Pugliese ma bardzo zróżnicowaną strukturę melodyjną. W związku z tym zobaczcie, że niektóre kroki będą zatańczone nieco wolniej, inne nieco szybciej. Możemy teraz dodać do tego ozdobniki. I ostatnią warstwę, którą chciałbym Wam zaproponować, to jest tańczenie w pewnych tak zwanych jakościach. Jakości ruchu kiedyś opisał bardzo fajnie Rudolf Laban, węgierski choreograf, który obserwując ludzi zauważył, pracowników w fabrykach, zauważył, że każdy z ludzi ma swój podpis ruchowy. Każdy z nas inaczej się porusza. Jak popatrzycie tam, gdzie teraz jesteście, czy w domu, czy w pracy, bo rozumiem, że w pracy też oglądacie tango, to możecie zobaczyć, że każdy ma ten właśnie swój autentyczny jakiś podpis ruchowy.
I on na tej podstawie stworzył taką właśnie teorię, że mamy różne jakości ruchu. Między innymi on podzielił je na takie rodzaje jak wolno, szybko, ruch zwarty, swobodny, lekki, ciężki, jednokierunkowy, wielokierunkowy. I chciałem, żebyśmy wykorzystali tutaj dwie jakości. Tę jakość lekką i ciężką. Czyli zobaczcie, że ja mogę postawić krok zupełnie leciutko, jakbym się poruszał gdzieś po szkle, bardzo delikatnie. Natomiast jeżeli bym chciał jakiś krok zaakcentować, to warto wtedy wejść bardziej w parkiet. Ło! Ło! I teraz jak dodamy sobie te dwie jakości, lekko i ciężko, zobaczcie, że poza różnicowaniem wolno, szybko i poza ozdobnikami jeszcze dochodzi nam kolejna warstwa, która powoduje, że ta zwykła baldoza sześciokrokowa, której na początku lekcji tanga uczy się, nagle wygląda już zupełnie inaczej. Prosta baldoza, 6 kroczków. Czyli różnicujemy tempo, jak chodzi o stawianie kroków, w zależności od tego, co słyszymy w muzyce. Jeżeli słyszymy skrzypce, bardziej liryczne momenty, tam warto to rozciągnąć bądź zrobić pauzę. Pauza jest bardzo istotna, tak? Nie musimy zawsze stawiać kroku. Możecie zrobić pauzę, możecie, nawet bym Was zachęcał do tego, żeby często korzystać z pauzy. Przez kilka nawet uderzeń być w tej pauzie. Ona też, to nie jest przerwa w tańcu, to jest również nieodłączny aspekt naszego tańca. Pauza jest również tańcem. Do tego opcja ewentualnych ozdobników, ale to zawsze pamiętajcie, żeby do ozdobników podchodzić bardzo ostrożnie. One czasem się powinny pojawić w nie za dużej ilości. Ozdobnik, jak sama nazwa sugeruje, powinien ozdobić ruch. Nie powinien być on efektem pewnej produkcji ozdobników, bo wówczas te ozdobniki już tracą na swoim blasku. Tutaj też Szczególnie zachęcam do tego, żeby zwrócić uwagę, co się dzieje z Waszą głową, jeżeli robicie ozdobnik, bo często na początku, jak ktoś wykonuje jakieś ozdobniki, to lubi je sobie oglądać, czyli panie na przykład, jak coś tam robią nogą, to od razu sobie patrzą. No i wtedy już ten ozdobnik absolutnie traci na swojej jakości i atrakcyjności. No i dodajemy te jakości lekko, ciężko. Zachęcam Was do poćwiczenia z tymi warstwami różnych podstawowych figur, choćby kaminaty, i zobaczycie, że nie potrzeba tutaj nie wiadomo jakich figur, tym bardziej, że na milondze naprawdę nie tańczymy bardzo skomplikowanych figur, tylko prostota i w ramach podstawowego poruszania się przód, bok, tył możecie wzbogacić swoje tango niesamowicie.